Cześć, z tej strony Demo i zapraszam Was do udziału w dwóch soulsowych quizach, z czego pierwszy rusza 21 maja o godzinie 18:00, to jest oczywiście sobota, natomiast drugi wystartuje 28 maja, też o godzinie 18:00 i też oczywiście w sobotę. Chciałem też bardzo serdecznie podziękować firmie Ozone Gaming, ponieważ po raz pierwszy będziecie mogli w soulsowych quizach wygrać coś więcej niż tylko gry. Mianowicie będę miał dla Was do rozdania dwie pary słuchawek Ozone Rage ST do wyboru w kolorze czarnym, białym lub czerwonym. Tutaj kolor jest już tak naprawdę zależny od Was, co sobie wybierzecie, co będziecie woleli. Jedna para słuchawek będzie do wygrania podczas quizu 21 maja, natomiast druga podczas quizu tego drugiego, czyli 28 maja. Będą też, jak już mówiłem, gry do wygrania standardowo. Jakie to będą gry, jak zwykle dowiecie się już podczas quizu. To będą takie niespodzianki. I dodatkowo będą do wygrania też dwa plakaty Dark Souls 3, naprawdę duże. Quiz startuje o godzinie 18, jak już mówiłem, na moim kanale. To będzie wszystko na żywo, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. To jest oczywiście kanał jarock.pl /demonidias-live. I tak naprawdę, jeśli ktoś z Was nie wie, jak wygląda ten quiz, to w lewym górnym rogu przez cały film wyświetla się adnotacja, możecie sobie tam kliknąć i zobaczyć archiwalne nagranie z pierwszego quizu. Tam już to zobaczycie w praktyce, jak wygląda, natomiast za chwilę powiem też, jak to wygląda tak w dużym, dużym uproszczeniu. Tylko chciałem powiedzieć od samego początku, że każdy, ale to absolutnie każdy może wziąć udział w tym quizie. To wygląda w ten sposób, że ja odpalam już o tej godzinie 18 live stream i nad czatem możecie kliknąć taką kropkę, wtedy potwierdzacie, że chcecie wziąć udział w tym quizie. Po paru minutach ja jakby zamykam te zapisy, wtedy przeprowadzam losowanie, które też pokazuję, więc tutaj każdy będzie widział, kto został wylosowany. I jeśli załóżmy, że zostaniecie wylosowani, losuję po dwie osoby, najpierw z obserwujących, później dwóch subskrybentów i tak na zmianę, i tak na zmianę. I wtedy, jeśli na przykład zostaniecie wylosowani, to jeden z moderatorów wysyła wam hasło do pokoju na TeamSpeaku, w którym ja przebywam. TeamSpeaka można sprawdzić na moim kanale, po prostu wpisując na czacie wykrzyknik TS i tam bot na czacie wam poda dokładny adres TeamSpeaka, on też będzie tutaj w opisie tego filmu na pewno. I wtedy, jak już macie hasło, ja przebywam na TeamSpeaku, możecie się do mnie dołączyć, ja wam wtedy wyświetlam planszę z pytaniami, to znaczy z numerkami pytań. Wy wybieracie wolny numerek, wtedy ja czytam pytanie, macie określoną ilość czasu na udzielenie odpowiedzi. Jeśli odpowiadacie prawidłowo, przechodzimy do tej fajnej planszy, na której znajdują się już nagrody, które są ukryte pod takimi grafikami. To wszystko zobaczycie sobie w tym archiwum, które jest w lewym górnym rogu, jeśli nie wiecie, jak to mniej więcej się prezentuje. No i po prostu wybieracie numerek z nagrodą. Ja wtedy powoduję, że jakby grafika zasłaniająca napis z nagrodą znika pod tym numerkiem, który wskażecie. No i po prostu dowiadujecie się, co takiego wygraliście. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do wspólnej zabawy. Każdy ma tak naprawdę szansę na to, że zostanie wylosowanym i każdy będzie miał też jedną szansę na jeden quiz, że po prostu jak komuś się uda lub nie uda, to następnym razem będzie oczywiście też mógł spróbować, ale dopiero następnym razem. Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli chodzi też o zakres, to wygląda to w ten sposób, że wszystkie poprzednie Soulsy i Bloodborne wchodzą w grę, natomiast to będą w miarę proste pytania. Natomiast najłatwiejsze pytania będą dotyczyły Dark Souls 3, ponieważ no jest to gra jeszcze tak stosunkowo nowa. Ma ona tam miesiąc i parę dni, więc tutaj nie będę pewnie jakichś mega skomplikowanych pytań wymyślał. Pierwszy quiz był trudny, drugi był bardzo prosty, to potwierdzą osoby, które na nim były. Natomiast trzeci myślę, że też będzie w miarę taki przystępny, także nie martwcie się i zapraszam do wspólnej zabawy. Pamiętajcie, 21 maja o godzinie 18 startujemy i 28 maja również o godzinie 18. Także trzymajcie się, wszystko macie w opisie, możecie tam również zobaczyć opis słuchawek Ozone Rage ST, raz jeszcze przypomnę i bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze Ozone Gaming za możliwość rozdania wam tak naprawdę w tym quizie tych słuchawek. Także trzymajcie się, no i do usłyszenia, pa pa.